Najważniejszy dzień w roku dla każdego K S M-owicza to dzisiaj, kiedy obchodzimy uroczystość Chrystusa, Króla Wszechświata. Dzisiaj, podczas uroczystej mszy świętej, czterdziestu jeden nowych członków przyrzekło być gotów w służbie Bogu i ojczyźnie. Jesteśmy właśnie po uroczystej mszy świętej i przechodzimy na aulę, gdzie odbywa się oficjalne spotkanie wszystkich oddziałów K S M-u w diecezji tarnowskiej. Opowiedz nam proszę, co się będzie działo tutaj na auli?
Teraz czekamy na naszych K S M-owiczów oraz na absolwentów Młodzieżowej Szkoły Animatora. Kiedy oni tutaj przyjdą, najpierw będziemy czekać na przemówienie księdza biskupa, prezesa Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Pawła Ryndaka oraz księdza asystenta Marcina Barana. Następnie będzie wręczenie dekretów powołania nowych oddziałów Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży w naszej diecezji, posłanie liderów, to jest nowa posługa Ogólnopolska Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, oraz wręczenie certyfikatów Młodzieżowej Szkoły Animatora oraz wręczenie odznak i legitymacji druh, druhom i druhnom Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży naszej diecezji.
Jako członek zarządu mogłabyś nam zdradzić, jakie są plany na, na najbliższy rok K S M-u?
E, tak, naszym e, hasłem na tegoroczny rok formacyjny jest Trwaj jednomyślnie. Właśnie z tym e, hasłem będziemy podążać w stronę rekolekcji, wydarzeń sportowych, zjazdów diecezjalnych oraz oczywiście e, ogólnej formacji naszych K S M-owiczów.
W K S M-ie jesteś już długie lata. Co dla ciebie znaczy ten dzień?
Ten dzień. Y, najbardziej mi się kojarzy moment przyrzeczenia w katedrze, gdzie właśnie wszyscy młodzi stają i deklarują swoją przynależność do stowarzyszenia, co to dla nich znaczy i że chcą tym żyć. Jak ja myślę po prostu o swoim, które było te sześć lat temu i każdego roku widzę następne tabuny młodych ludzi, teraz było czterdzieści jeden osób, to przypominam sobie, jak ja tam sam stałem, jak ja byłem w ich momencie życia, gdy decydowałem się, że to jest, to jest droga dla mnie, że ja chcę być gotów, ja chcę służyć Bogu, ojczyźnie, że to są wartości, które mnie jako młodego człowieka kształtują i każdego roku, jak to widzę, że to jest ta sama energia, ten sam entuzjazm, no to się robi cieplej na sercu. Jak mówisz o moim wieku, to pewnie też reumatyzm łapie, ale bardziej to, że po prostu jest ta radość, że każde pokolenie, czy to jest inny zarząd, czy to są następne roczniki, zawsze z tą samą energią i tą samą miłością mogą składać właśnie to przyrzeczenie, tą deklarację chęci służby Bogu i ojczyźnie.
Co czułaś, składając przyrzeczenia na K S M-owiczkę?
Czułam e, duże szczęście, czułam się tak e, spełniona duchowo i e, mega z siebie dumna.
Jaką rolę w kościele odgrywają młodzi?
Przede wszystkim myślę, że to jest rola świadectwa. Nie? Dzisiaj potrzeba młodych świadków, odważnych młodych ludzi, którzy mówią, że żyją Jezusem i dzielą się tym Jezusem, dzielą się Tym, że wspólnota Kościoła jest piękna, że można przeżywać swoją młodość w Kościele i mówić, że ten Kościół jest piękny, bo jest piękny młodością tych młodych ludzi. I taka jest rola młodych ludzi. Mają być młodymi świadkami, świadkami Jezusa, po prostu.
Księże biskupie, w jaki sposób słowo gotów, tak często mówione przez młodych, wybrzmiewa w Kościele?
Z pewnością ono oznacza podjęcie działania w sposób błyskawiczny tego, które jest wpisane w naszą wolność, w nasze przekonania. Gotowość dzisiaj to aktywność, a wiemy, że z tą aktywnością jest różnie. Bardziej jesteśmy społeczeństwem pasywnym, czyli odbierającym informacje, odbierającym pracę innych, ich twórczość. Nie uświadamiamy sobie tego, że sami możemy tworzyć, że możemy właśnie zmieniać otaczającą rzeczywistość. I dlatego bardzo ważne, aby to gotów było pewną postawą życiową, że cały czas jestem w drodze, cały czas wyruszam, cały czas odkrywam nowe rzeczy, wychodzę z nowymi propozycjami do innych ludzi i przemieniam świat.
Jak sami widzimy, słowa papieża Franciszka, że młodzi są Bożym teraz, mają szczególne odzwierciedlenie w dzisiejszym dniu. Życzymy Wam, drodzy K S M-owicze, żeby wypowiedziane dzisiaj słowo gotów zawsze wybrzmiewało w Waszym życiu.